Dziś pokażę Ci, jak możesz włączyć funkcję, dzięki której Siri będzie Ci czytać wiadomości, na przykład wtedy, gdy masz założone słuchawki. Jeśli na przykład idziesz na spacer, biegniesz albo jesteś na siłowni i ktoś wyśle Ci wiadomość, a Ty nie chcesz wyciągać telefonu z plecaka czy z kieszeni, tylko chcesz wiedzieć, kto do Ciebie napisał i co dokładnie, Siri może to zrobić. Może Ci bezpośrednio przeczytać wiadomość. Jak to zrobimy? Bardzo prosto. Wchodzimy w ustawienia, a następnie w menu Siri. Klikamy, przewijamy trochę w dół i jak widać, pojawia się już funkcja ogłaszania wszystkich powiadomień. Klikamy w to. Co jest tutaj aktywne? Jak widać, wyświetlają się słuchawki i jest włączone. Dlaczego? Ponieważ iPhone wykryje, kiedy mamy podłączone słuchawki, czyli gdy będziemy je nosić, i wtedy przeczyta nam wszystkie powiadomienia. Jakie powiadomienia chcemy, aby Siri nam czytała, a jakich nie? Bo być może, jeśli biegniemy i przyjdzie nam powiadomienie z CapCut o jakiejś promocji, to nie chcemy, żeby przerywało nam muzykę i mówiło, jest promocja w CapCut. Co więc robimy? Wszystkie aplikacje, których nie chcemy, aby Siri nam czytała, otwieramy i wyłączamy. Natomiast jeśli chcemy, aby Siri czytała wszystkie powiadomienia z wiadomości, zostawiamy je aktywne. Tutaj w środku możemy też wybrać, czy chcemy, aby czytała wszystkie powiadomienia, czy tylko wiadomości bezpośrednie, czyli wtedy, gdy ktoś wyśle nam wiadomość, a nie reklamę czy inną informację. Na przykład możemy wyszukać WhatsApp, włączyć wiadomości WhatsApp i wybrać wiadomości bezpośrednie, czyli typową wiadomość od znajomego, mamy, taty i tak dalej, albo wszystkie powiadomienia. Wszystkie powiadomienia to byłyby na przykład komunikaty o tym, że WhatsApp zsynchronizował się z Maciem, czy coś podobnego. Zostawiamy w ustawieniu wiadomości bezpośrednie i to wszystko. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia.